Moto Magazynek.
Dla kierowców, pasażerów Od poniedziałku do piątku.
rowerzystów i dla pieszych. O czternastej piętnaście. Dziś w programie Czy D N A Auto jest na kiermaszu? Marcin Wesołowski, zapraszam. Na naszej antenie od tygodnia toczy się konkurs z bardzo atrakcyjnymi nagrodami. Codziennie dwie osoby mogą za darmo oznakować swoje auto za pomocą systemu D N A Auto. Co to jest D N A? O tym już mówiłem w ubiegłym tygodniu. Przypomnę tylko, samochód można oznakować specjalnymi mikrocząsteczkami. Oznakowanie jest trwałe i w przeciwieństwie do innych sposobów znakowania cząsteczki D N A znajdują się nie tylko na szybach czy lusterkach, ale na wszystkich ważnych częściach auta, od silnika przez tapicerkę aż po elementy karoserii czy podwozia. D N A ma zniechęcić złodzieja do kradzieży tak oznakowanego auta, bo gdyby ukradł, no i spróbował w częściach sprzedać je na przykład na kiermaszu w Przeźmierowie, to może trafić, uwaga, w trybie natychmiastowym za kraty. Dlaczego? O to pytałem prezesa Automobilklubu Wielkopolski Przemysława Olejnika.
Po całej tej nagonce, która była na kiermasz części, stwierdziliśmy, że trzeba również coś w tym zakresie przeciwdziałać. No i zawiązaliśmy porozumienie z Polskimi Bezpiecznymi Drogami, dystrybutorem systemu D N A Auto, właśnie po to, ażeby już właśnie w tym miejscu, jakim jest kiermasz, pokazać, że to wszystko jest pod kontrolą. I dlatego na każdym kiermaszu, na każdej giełdzie samochodowej operuje grupa złożona z pracowników tego przedsiębiorstwa Polskich Bezpiecznych Dróg, Automobilklubu Wielkopolski i grupy cztery, to jest taka międzynarodowa grupa ochroniarska. Wyposażeni ci panowie są w specjalne urządzenia, które identyfikują. Jeżeli znalazłyby się części, które są znakowane tym systemem, to już od razu trzeba zlokalizować źródło ich pochodzenia, czy one są z legalnego pojazdu.
Jaka jest opinia Automobilklubu Wielkopolski odnośnie systemu D N A Auto?
Tak zabezpieczony samochód odstrasza każdego złodzieja samochodowego. Taki samochód już jest niebezpieczny dla osoby, która chce go ukraść, bowiem będzie miała trudności ze zbytem części bądź z całości. W ramach promowania tego systemu pierwszych tysiąc właścicieli, którzy zdecydują się na oznakowanie tak samochodów, mogą przyjechać do stacji Automobilklubu zlokalizowanej w budynku Delta. Bardzo promocyjna cena. Samochód zostanie oznakowany tym systemem i już może, miejmy nadzieję, że bezpiecznie uczestniczyć w ruchu drogowym.
Patrole D N A działają nie tylko w Przeźmierowie, ale także w innych, na innych giełdach i kiermaszach w całej Polsce. A ponieważ złodziej kieruje się bardzo prostą logiką, jeżeli ma wybór ukraść auto oznakowane i ryzykować, albo znaleźć takie samo bez oznakowania, to oczywiście wybierze to bez zabezpieczenia. Kolejna odsłona konkursu i kolejny motomagazynek jutro o czternastej piętnaście.